Agencja Zatrudnienia Silverhand. Dbamy o Twój rozwój.
Cześć! Zapraszam Was na siódmy z cyklu filmów, dzięki którym poznacie podstawy języka niemieckiego. Dziś przeniesiemy się w świat pracy. Poznamy nazwy różnych zawodów oraz miejsc pracy. Zawody. Berufe. Szukając pracy lub podczas pierwszego spotkania z niemieckim pracodawcą, możemy spodziewać się pytania Was bist du von Beruf? Kim jesteś z zawodu? Wówczas odpowiemy: Ich bin Lehrer von Beruf. Z zawodu jestem nauczycielem. Powtórzmy. Was bist du von Beruf? Kim jesteś z zawodu? Ich bin Lehrer von Beruf. Z zawodu jestem nauczycielem. W miejscu słówka Lehrer, czyli nauczyciel, wstawimy nazwę naszego własnego zawodu. Poznajcie teraz kilka przykładów. Der Arzt, lekarz. Die Krankenschwester, pielęgniarka. Der Jurist, prawnik. Der Busfahrer, kierowca autobusu. Der Bauarbeiter, pracownik budowy. Der Verkäufer, sprzedawca. Der Friseur, fryzjer. Der Tischler, stolarz. Der Maurer, murarz. Der Koch, kucharz. Der Mechaniker, mechanik. Powtórzmy. Der Arzt, lekarz. Die Krankenschwester, pielęgniarka. Der Jurist, prawnik. Der Busfahrer, kierowca autobusu. Der Bauarbeiter, pracownik budowy. Der Verkäufer, sprzedawca. Der Friseur, fryzjer.
Der Tischler, stolarz. Der Maurer, murarz. Der Koch, kucharz. Der Mechaniker, mechanik. Podane przed chwilą nazwy to formy męskich zawodów. Panie do większości tych nazw powinny dodać końcówkę in, wskazującą na to, że jesteśmy płci żeńskiej. Na przykład Ich bin Lehrerin von Beruf. Z zawodu jestem nauczycielką. Ich bin Verkäuferin von Beruf. Z zawodu jestem sprzedawczynią. Powtórzmy. Ich bin Lehrerin von Beruf. Z zawodu jestem nauczycielką. Ich bin Verkäuferin von Beruf. Z zawodu jestem sprzedawczynią. Jeśli zdarzy się, że w chwili obecnej nigdzie nie pracujemy, powiemy Ich bin arbeitslos. Jestem bezrobotny. Jeżeli natomiast nie mamy wyuczonego żadnego zawodu, powiemy Ich habe keinen Beruf. Nie mam żadnego zawodu. Powtórzmy. Ich bin arbeitslos. Jestem bezrobotny. Ich habe keinen Beruf. Nie mam żadnego zawodu. Miejsce pracy. Arbeitsplatz. Możemy oczywiście pracować w różnych miejscach. Poznajmy najpopularniejsze przykłady. Ich arbeite im Betrieb. Pracuję w przedsiębiorstwie. Ich arbeite in der Fabrik. Pracuję w fabryce. Ich arbeite im Büro. Pracuję w biurze. Ich arbeite im Geschäft. Pracuję w sklepie. Powtórzmy. Ich arbeite im Betrieb. Pracuję w przedsiębiorstwie. Ich arbeite in der Fabrik. Pracuję w fabryce. Ich arbeite im Büro. Pracuję w biurze. Ich arbeite im Geschäft. Pracuję w sklepie.
Nadszedł czas na powtórkę. Jetzt kommt die Zeit für Wiederholung. Was bist du von Beruf? Kim jesteś z zawodu? Ich bin Lehrer von Beruf. Z zawodu jestem nauczycielem. Der Arzt. Lekarz. Die Krankenschwester. Pielęgniarka. Der Jurist. Prawnik. Der Busfahrer. Kierowca autobusu. Der Bauarbeiter. Pracownik budowy. Der Verkäufer. Sprzedawca. Der Friseur. Fryzjer. Der Tischler. Stolarz. Der Maurer. Murarz. Der Koch. Kucharz. Der Mechaniker. Mechanik. Ich bin Lehrerin von Beruf. Z zawodu jestem nauczycielką. Ich bin Verkäuferin von Beruf. Z zawodu jestem sprzedawczynią. Ich bin arbeitslos. Jestem bezrobotny. Ich habe keinen Beruf. Nie mam żadnego zawodu. Ich arbeite im Betrieb. Pracuję w przedsiębiorstwie. Ich arbeite in der Fabrik. Pracuję w fabryce. Ich arbeite im Büro. Pracuję w biurze. Ich arbeite im Geschäft. Pracuję w sklepie. Na następnej lekcji poznamy frazy, które pomogą Wam w zdobyciu pracy. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi lekcjami, pamiętajcie, by zasubskrybować nasz kanał. Możecie to zrobić, klikając na nasze logo. Na tym dzisiaj skończymy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Das wäre alles für heute. Auf Wiedersehen im nächsten Abschnitt.
Agencja Zatrudnienia Silverhand. Dbamy o Twój rozwój.